Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy wtorek, 18 października. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, 18 października. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Wtorek, 18 października. Najpierw oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. Karta Króla Mieczy może symbolizować kontakt z mężczyzną, który na co dzień pracuje w jakimś urzędzie, z panem lekarzem, na przykład z panem policjantem. Jeżeli jesteście mężczyznami, to tutaj w dniu dzisiejszym kierujcie się rozumem, inteligencją. Być może czekają Was właśnie jakieś poważniejsze rozmowy z jakimiś panami. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę już z przyszłością. Osoby spod znaku byka. Dziś na jaw mogą wyjść tematy, sytuacje, których tak naprawdę się wstydzicie, być może kwestie, które chcecie ukryć. Karta może symbolizować dosłownie na przykład wyjaw jakiegoś romansu, jakichś takich ukrytych relacji. Tutaj też mogą być takie sytuacje, w których na przykład ktoś Wam zaproponuje tego typu układ. Osoby spod znaku bliźniąt, u Was na pierwszym planie będą kwestie zawodowe. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które chcą założyć własną działalność gospodarczą, dla osób, które szukają pracy, dla osób, które chcą poprosić o awans bądź też podwyżkę. W dniu dzisiejszym też ważną kwestię może odegrać Wasz partner, jakiś starszy mężczyzna. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę już do stałego, poważniejszego związku. Osoby spod znaku raka, karta siły pokazuje, że w dniu dzisiejszym poczujecie, że macie taką wewnętrzną moc, że nikt nie jest w stanie Wam się oprzeć, że tak naprawdę możecie dosłownie przynosić góry. Tutaj karta też jest bardzo dobra dla osób stanu wolnego. Śmiało zakładajcie konta na portalach randkowych, wychodźcie do ludzi, umawiajcie się na spotkania w ciemno. Jeżeli planujecie wspólną noc tylko we dwoje, to może być ona bardzo udana. Osoby spod znaku lwa. W dniu dzisiejszym będziecie w centrum jakiegoś wydarzenia, jakiejś sytuacji. Jest tu natłok właśnie jakiejś informacji i będzie się bardzo u Was dużo działo, tak więc energetyczny dzień. Osoby spod znaku Panny, karta siódemki kielichów pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie coś błędnie odebrać. Coś może Wam się wydawać, być może będzie to dzień, w którym będziecie patrzeć na świat przez różowe okulary, będziecie pewne kwestie idealizować. Nie wszystko złoto, co się świeci, też do końca nie wierzcie w obietnice bez pokrycia. Osoby spod znaku wagi, karta świata symbolizuje, że być może dziś będziecie mieć kontakt z kimś z daleka, z kimś z zagranicy. Karta może symbolizować też właśnie wyjazd za granicę. Też warto się dzisiaj otworzyć na to, co obce. Warto też na przykład dziś zawiązać różnego rodzaju współpracę z osobami z daleka.
Tutaj też może być to taki dzień, w którym pewien etap Waszego życia właśnie dobiegł końca. Jeżeli chodzi o Skorpiony, dziś możecie uczestniczyć w jakimś nabożeństwie religijnym. Karta wiary symbolizuje osobę, która ma bardzo dużą wiedzę w jakimś konkretnym temacie, a jest takim autorytetem. Tak więc dziś też na przykład warto skonsultować swoje wątpliwości z kimś, kto ma tak zwaną mądrą głowę. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, możecie dziś poznać kogoś, kto jest już w jakiejś relacji, w jakimś związku. Być może też ta osoba już komuś innemu oddała swoje serce. Osoby spod znaku Strzelca. Dziś możecie coś przeoczyć, czegoś nie zauważyć, coś może umknąć Waszej uwadze. Być może też tak naprawdę udajecie, że czegoś nie widzicie. Tak naprawdę to, czego aktualnie Wam potrzeba, jest bliżej niż Wam się wydaje. Koziorożce, tutaj na pierwszym planie będą Wasze dzieci, osoby dużo młodsze, bądź też osoby w podobnym wieku. Karta pokazuje jakieś takie pierwsze inwestycje, kwestie, gdzie na przykład wydajecie jakieś drobne pieniądze. Osoby spod znaku wodnika, karta Królowej Mieczy symbolizuje być może kontakt z jakąś panią urzędniczką, z panią policjantką, a być może Was czekają jakieś poważniejsze rozmowy z kobietami. Jeżeli jesteście kobietami, to w dniu dzisiejszym warto kierować się intelektem, swoją wiedzą. Jeżeli natomiast jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać kobietę już z przeszłością. Osoby spod znaku ryb, karta siódemki mieczy może mówić o takiej sytuacji, w której czujecie się wykorzystani. Ktoś może was przechytrzyć. Być może to Wy w dniu dzisiejszym wykażecie się takim sprytem lub też po prostu karta podpowiada, żeby szczególnie dziś zachowywać się w ten sposób. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego dnia i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!